Pieczarki panierowane. Bardzo proste danie. Potrzebujemy tylko pieczarki, jajka, sól, pieprz i bułka tarta. Reszta jest opcjonalna. Zaczynamy od oddzielenia kapelusza od ogonków. W tym daniu nic się nie zmarnuje, ogonki też będą wykorzystane. Jajka wlewamy do miseczki, miksujemy. Teraz doprawiamy pieprzem i solą. Łyżka mąki orkiszowej, łyżka mąki kukurydzianej. Składniki mieszamy. Na koniec dodajemy starty ser żółty, również miksujemy.
I farsz mamy gotowy.
Teraz na talerz wysypujemy bułkę tartą, maczamy kapelusze w jajku, obtaczamy bułką tartą i przygotowujemy do smażenia. W międzyczasie rozgrzewamy patelnię. Wlewamy olej, czekamy, aż się rozgrzeje i wrzucamy pieczarki. Przewracamy na drugą stronę i kapelusze gotowe. Teraz czas na korzonki. Wsypujemy korzonki do tego, co pozostało z jajka. Mieszamy.
Dosypujemy bułkę tartą.
Również mieszamy i mamy ogonki gotowe do pieczenia. Teraz czas na pieczenie ogonków. Wrzucamy na patelnię, przewracamy na drugą stronę i ogonki gotowe. Oto całe danie. Smacznego!